Panie wójcie, budżet na dwa tysiące dwudziesty piąty przyjęty. Jaki to będzie budżet dla gminy Brudzeń Duży?
Z pewnością to będzie mój pierwszy budżet jako wójta, bo przecież do tej pory pracowaliśmy na budżecie uchwalonym jeszcze po, na poprzedniej, tak powiem, radzie, która uchwaliła budżet, który teraz skonsumujemy, właściwie już kończymy konsumować. A ten budżet na dwa tysiące dwudziesty piąty w tym momencie jest on ostrożny. pięćdziesiąt sześć milionów, jeśli chodzi o dochody, to jest oczywiście już niezły pieniądz dla gminy, ale na pewno nie wystarczy na pokrycie wszystkich takich potrzeb, które, które tu występują w gminie Brudzeń Duży. Jednakże e, myślę, że kiedy już będę miał pełen obraz w przyszłym roku tego budżetu w, właśnie w lutym, bo wtedy spłyną wszystkie sprawozdania, będziemy mieli kompletny obraz finansów gminy, spotkamy się z radnymi i, że tak powiem, uszczegółowimy ten budżet. Rozszerzymy ten budżet o wiele innych inwestycji, które są niezbędne na terenie gminy Brudzeń Duży. Na pewno w tym budżecie będzie rozbudowa oczyszczalni ścieków w Bądkowie Kościelnym. Trwa proces. Będziemy chcieli jeszcze bardziej wejść w środki unijne, żeby kompleksowo potraktować tą oczyszczalnię ścieków. Na pewno w tym budżecie będzie obiecana droga w Głowinie. Tutaj pan Tomek Krankiewicz, radny z tego terenu, bardzo się starał o to, aby to było zawarte w budżecie. Na pewno będzie kontynuacja drogi w Siecieniu, która została już rozpoczęta, jest zrealizowana w części. Zostało nam jeszcze sto osiemdziesiąt metrów, więc to będziemy chcieli również dokończyć. Plus do tego wiele takich drobiazgów, jak właśnie place zabaw, oświetlenie, gdzieś może rozbudowa infrastruktury tej, jeśli chodzi o fundusze sołeckie czy koła gospodyń wiejskich. Tych pomysłów radni mają dużo. Jesteśmy umówieni, że spotkamy się, wspólnie przeanalizujemy to wszystko i ułożymy to właśnie w nowym roku dwa tysiące dwudziestym piątym, aby w lutym na sesji lutowej rozszerzyć ten budżet gminy o kolejne inwestycje.
Planów i potrzeb jest bardzo dużo. Czy budżet pozwoli również starać się o środki zewnętrzne, tak aby powiększyć go już docelowo i zrealizować więcej zadań?
Jestem pewien, że poradzimy sobie, jeśli chodzi o te tak zwane wkłady własne. Już teraz złożyliśmy w tym roku na cztery czy pięć konkursów, które ogłosił pan marszałek Adam Struzik z samorządu województwa. Są to oczywiście zwierzaki, są to świetlica w Murzynowie, są to straże pożarne, które oczywiście potrzebują zawsze wsparcia, ponieważ no, jeśli chcemy czuć się bezpieczni, to musimy mieć czym pracować. Tak, złożyliśmy też wniosek do Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska na termomodernizację szkoły i to mamy w planach w budżecie. I Teraz na dniach będziemy składać jeszcze do końca tego roku wniosek o niecałe pięć milionów na rozbudowę właśnie dodatkową oczyszczalni ścieków w Bądkowie Kościelnym. Jeśli nam się uzyska pozyskać te środki, to jako wójt i jako radni musimy znaleźć tak zwany wkład własny. Myślę, że sobie z tym poradzimy, bo pomimo, że gmina jest typowo gminą rolniczą i najwięcej ma dochodów z podatków, no to musimy wykazać się roztropnością i takim przewidywaniem i znaleźć środki właśnie na to, żeby powiększyć ten budżet, czyli pozyskać środki zewnętrzne. Tutaj jeszcze dodam, że bardzo zależy też radnym na to, żeby poprawiła się jakość wody, bieżącej wody w, w, w kranach. I tutaj pan Maciej Pilewski złożył też wniosek, żeby cały czas mieć z tyłu głowy potrzeby, jeśli chodzi o remont S U W-u w Karwosiekach. Czekamy na konkurs z K P O dotyczący właśnie tej dziedziny gospodarki i mamy już przygotowane też dokumentację na to, żeby w takim wniosku właśnie, taki wniosek właśnie złożyć i pozyskać środki dodatkowe na ten cel.
Panie wójcie, wsparcie radnych, wsparcie sołtysów, wsparcie pracowników. Skąd zatem pomysł na to, żeby jeszcze to wsparcie zasilili seniorzy? Tutaj radni jednogłośnie zdecydowali, że powstanie Gminna Rada Seniorów. Zatem skąd w ogóle pomysł na to, żeby zaangażować też bardziej w życie gminy seniorów?
No, seniorzy byli, są i będą, bo, szanowni państwo, mają ogromny wpływ na to, co może dziać się w gminie. Dlatego też patrząc na inne samorządy w kraju, które powołały taką, taką właśnie gminną Radę Seniora, wyszedłem naprzeciw prośbie mieszkańców. Seniorzy z gminy Brudzeń Duży złożyli wniosek o to, żeby taką radę utworzyć gminną seniora. Przygotowałem projekt uchwały, radni z tym się zapoznali. Porozmawialiśmy na komisji wspólnej właśnie o tym, żeby również gmina realizowała potrzeby seniorów. Każdy ma potrzeby, seniorzy również. Chcemy też docenić seniorów właśnie tym, że mogą oni stanowić w cudzysłowie prawo na terenie gminy Brudzeń, czyli ich potrzeby będą uwzględniane w poszczególnych strategiach gminy i w ogóle w budżetach gminy. Także to jest bardzo dobre rozwiązanie. A przy okazji samorząd województwa mazowieckiego, czyli pan Adam Struzik, przeznaczył również w budżecie na dwa tysiące dwudziesty piąty rok kolejne środki właśnie na takie gminne rady seniorów. Chcemy z tego skorzystać, żeby nasi seniorzy mogli pojechać do teatru, na jakąś wycieczkę, mogli się spotkać, porozmawiać, skorzystać właśnie z tych możliwości dofinansowania z samorządu województwa.
Czyli rozumiem, że w przyszłym roku ta rada się już zawiąże, będzie mogła działać, funkcjonować i podejmować decyzje wspólnie z panem wójtem.
Tak, dzisiaj radni przegłosowali projekt uchwały, więc uchwała została podjęta. Prześlemy ją oczywiście do nadzoru, do pana wojewody mazowieckiego, Mariusza Frankowskiego. Jeśli tylko nadzór nie dopatrzy się żadnych uchybień prawnych, formalnych w tej uchwale, no to myślę, że w lutym będziemy przygotowywać się do tak zwanych wyborów przedstawicieli Rady Seniorów. I mam nadzieję, że co najmniej raz na pół roku spotkam się razem z radnymi, z seniorami i ustalimy właśnie te priorytety dla nich najbardziej ważne.
Panie wójcie, jest dobra wiadomość dla mieszkańców. Dzisiaj możemy już zdradzić, że wraz z Nowym Rokiem dodatkowy transport na terenie gminy, czy dalej?
Dodatkowy transport będzie. Mieszkańcy podczas w ogóle kampanii wyborczej, podczas spotkań z, na zebraniach sołeckich właśnie prosili o rozszerzenie możliwości dodatkowego transportu publicznego, czyli dodatkowych linii. I dzięki tutaj pracy pani skarbnik i radnym uda nam się, że tak powiem, zwiększyć możliwości transportowe transportu publicznego na terenie gminy Brudzeń. Będą dodatkowe, dodatkowych pięć linii, które połączą naszą gminę z Płockiem. Będzie tak zwana trasa nadwiślańska, czyli będzie Myśliborzyce, Więcławice, Murzynowo będzie miało swoją trasę, która będzie bezpośrednio biegła do Płocka, nie będzie nigdzie zbaczała na Radotki czy na Maszewo, tylko będzie jechała tą stroną południową. Będzie dodatkowo transport z Turzy, będzie dodatkowo transport przez Janoszyce Karwosieki, kolejna linia. Będzie linia wewnętrzna w gminie Brudzeń, żeby mieszkańcy, którzy muszą dostać się do, do lekarza, do naszej przychodni, która jest naprawdę bardzo dobrą przychodnią, i do sklepów tutaj lokalnych, będą mogli skorzystać z tego transportu. I też taka, można powiedzieć, nie nowość, ale potrzeba mieszkańców. Mieszkańcy prosili o to, żeby w sobotę i w niedzielę był dodatkowy transport do Płocka, ponieważ nie zawsze mogą jechać samochodem i bardzo by chcieli, żeby, żeby ten transport był. Oczywiście dokładamy trochę środków do tej tak zwanej przyjemności mieszkańców, która jest dla nas bardzo ważna. I będzie faktycznie, będą chyba trzy kursy w sobotę i trzy kursy w niedzielę, więc to jest bardzo atrakcyjne w tym okresie przede wszystkim letnim. Składamy taki wniosek do pana wojewody. Liczymy, że nasz, nasze potrzeby finansowe, jeśli chodzi o transport publiczny, zostaną zaakceptowane przez pana wojewody i oczywiście część środków z budżetu gminy pójdzie na cele związane właśnie z poprawą mobilności naszych mieszkańców. Także to też dobra wiadomość, że te rzeczy, które, o które mieszkańcy proszą, są uwzględniane przez wójta i przez radnych w budżecie gminy. A ja jestem taką osobą, która naprawdę, pomimo że czasami nie mogę czegoś od razu zrobić, od ręki, bo po prostu nie mogę, bo muszę przemyśleć, muszę to skonsultować, to mam z tyłu głowy taki duży notes i w tym notesie jest jeszcze bardzo, bardzo dużo potrzeb mieszkańców i sukcesywnie staramy się to realizować.